Moi drodzy, rozwój, samorozwój, czyli development, self-development to nie tylko parcie do przodu, moving forward, pushing hard, ale również czasem trzeba się zatrzymać. You have to stop, you have to think and then you have to attack again. Czyli trzeba się zatrzymać, przemyśleć i zaatakować ponownie. Dlatego też w tej dziesiątej części mojego kanału, dziesiąta część Zostań w domu i ucz się angielskiego, przygotowałem dla Was mega teścik. Słuchajcie, krótka, szybka instrukcja obsługi, żeby za dużo nie gadać. Pod tym filmikiem macie link do 50 zdań do tłumaczenia na moim blogu, ok? Czyli wchodzicie, 50 zdań. Dla początkujących, so for beginners, if you are a beginner, I advise you to take a piece of paper, coffee, tea and just translate it. Czyli początkującym radzę wziąć sobie kaweczkę, herbatkę, kawałek papieru, długopis i spokojnie przetłumaczyć te zdanka. Bardziej zaawansowani, if you're more advanced, you can just read it and say it to yourself. Możecie tylko sobie przeczytać i sprawdzić się. Natomiast wiadomo, najlepiej jest napisać i sprawdzić, ponieważ w poniedziałek wyląduje, tak jakby wylądują odpowiedzi. I'll give you the answers, I'll provide you with the answers on Monday, so you'll be able to check it. So if you don't write it, you will not be able to confront your answers. Ok? Czyli jak nie napiszecie, no ciężko wam będzie skonfrontować odpowiedzi, jeżeli tylko sobie powiecie. Ale okej, it's up to you. To wszystko zależy od was. Słuchajcie, nie jest to test ABCD, no bo nikt was na ulicy w Anglii, wy macie pływać z rekinami, pamiętajcie, you must swim with the sharks. Dlatego też są to zwykłe zdania, wyobraźcie sobie, że musicie je wypowiedzieć, spotykacie kogoś na ulicy w Anglii, no i trzeba po prostu to powiedzieć. So this is this task for you. To jest to zadanie dla was. Ciekawy jestem, jak sobie poradzicie. Nie jest wcale łatwo, ponieważ wrzuciłem tam też moje powiedzonka. Na przykład jak powiedzieć, musisz pływać z rekinami, albo angielski jest łatwiutki, prościutki, kiedy uczysz się go systematycznie. Lub na przykład zdanko takie tam jest, że musisz wyjść poza swoją językową strefę komfortu. Do tego wszystko jest wplecione, wszystkie te podstawy, o których mówiłem. Bardzo dobry moment na sprawdzenie się. So this it's a very good moment to check yourself. A zatem czas start, rakieta odpalona, dzisiaj to już ląduje, wchodzicie na bloga, czytacie sobie, możecie napisać odpowiedzi, jak chcecie, zachęcam Was do tego i w poniedziałek otrzymacie odpowiedzi. Ok, see you, I hope you can do it. Mam nadzieję, że dacie sobie radę. Bye bye.